Oksanka.
Co?
A na starcie już witamy Oksanę.
Oksana! Oksana da radę. Ona jest... Jezu, ale tak fajnie, jak się na takie konie patrzy, jakie się zna. Będzie dobrze.
Dobrze, dobrze, okej.
Ale fajnie.
A ta pani gdzie jeździ?
No, to pani pracuje w Zabookuj. Ten koleżanka. Jadź. Ale fajnie Oksana skacze, nie?
O nie.
Nie.
Za blisko pojechała na przeszkodę.
Ale było dobrze. Cześć. Jezu, się bardziej.
Tym razem to nie wina konia. <laughs> Zgadza się? Dobra, dobra, już nic nie gadam.
Dobrze, 1, 2, 6, 6.
To samo.
Ale dobrze idzie. Ona jest kochana. Jest!
O, teraz było dobrze. Trochę za daleko skakała.